Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy sobotę. Ja właśnie się naszykowałam, ubrałam tą sukieneczkę, w której byłam na Panieńskim. Ona jest z Shein. I jedziemy do kosmetyczki, bo nie byłam już półtora miesiąca i jakoś chyba na brwiach. Ostatnio byłam chora, więc no trzeba z nimi zrobić porządek, bo już wyglądają okropnie. Więc tak, chłopaki już ubrane. Zobaczcie, co Ignaś ma w ręce. Ma bidon <laughs> i okulary zepsute. Bidon z tego filmiku z Birthday Boxem. Kto jeszcze nie widział, zapraszam, bo jest mega słaba oglądalność. A nie rozumiem, bo naprawdę bardzo fajny box i fajne rzeczy, więc zapraszam. No, więc tak, my mamy akurat bez czegoś tutaj, bo nie mamy owoców, tak? Bez takiego sitka. No Ignaś, zdejmij, bo źle to wygląda. No, Stasiek już wyszedł, a mamy godzinkę, czekajcie. 9:31, więc za 9 minutek wyjeżdżamy. Nie wyszłam przed dom, bo jeszcze mamy tak naprawdę 6 minut, chłopcy już siedzą w aucie, więc pójdę i ich zapnę od razu w pasy. Ale powiem wam, że jest przecudownie, zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo ładny dzień. Dobra, jesteśmy gotowi. A, czekajcie, muszę wyciszyć, bo mi zablokuje. Jesteśmy gotowi do drogi. Trochę wcześniej się wyszykowaliśmy, jak to my i siedzimy. Ale gorąco, uchyliliśmy właśnie okna, jest 37. Ja tam dojadę w 10 minut, no. A przecież chłopaki już się nie powiem co chcieli.
Żeby tak, żeby nie dorzuciło mnie chyba.
No, więc ja i moja panterkowa kierownica zapraszamy Was do dalszej części vloga. Teraz wyglądam tak, ale za chwilę już brewki będą w końcu ładne. No i kochani, standardowo stoimy na przejeździe, więc może lepiej, że wcześniej wyjechaliśmy, chociaż jakbyśmy później wyjechali, no to tego przejazdu już by nie było zamkniętego, no. To też jest logiczne, ale już jest za 20. Zobaczę, kto tam co pisał. Chłopaki, nie bawcie się szybami. Boże, czy wasze dzieci też tak lubią otwierać sobie szyby?
Ja się nie bawię, mama.
Właśnie blokadę wciśniemy i tyle w temacie. Dobra, nie myślałam, że coś mama pisała.
No nie no.
I w ogóle użyłam dzisiaj tego olejku.
Więcej ma. Mama.
Bardzo ładnie rozświetla skórę. Są takie delikatne drobineczki, takie delikatne jakby brokacik.
No, czy mogę ci kiedyś?
Bardzo ładnie to wygląda, ten olej konopny.
Taki.
Ale też wam więcej nie powiem. Kurczę, ten olejek, teraz nie będę mówiła. I jeszcze mam jedną rzecz na sobie,
Dobra.
na dolnych rzęsach. Ale no to musicie wpaść, obejrzeć i zobaczyć, bo naprawdę fajne rzeczy.
Co to i lubiły?
Czekamy, czekamy. Pojedziemy jeszcze do jakiegoś może sklepu, chociaż nie wiem, z chłopakami się nie chce wchodzić, bo oni to zachowują się czasami, jakby nigdy nie byli w sklepie, chociaż jeżdżą.
Co ty?
No, ale jest tragedia.
Ja nie byłem.
Dobra, pociąg jedzie, całe szczęście ten nietowarowy. Gdzie mam? Dobra, serio kochani, przejechałam kawałek i teraz światła, więc czekanie ponad minutkę. Jechaliśmy, kochani, było gdzie zaparkować, więc super, mamy pod samymi drzwiami. Za 12 minut mamy właśnie umówioną wizytę, a moja mama okazało się, że przyjeżdża sobie na rowerku. Wiecie, ona ma tutaj kilka bloków dalej, znaczy no kawałeczek po prostu. I przyjedzie sobie rowerkiem, więc zdrowotnie, bardzo fajnie, co nie?
Aha, ja też chcę.
No to moi chłopcy.
No więc już może więcej nie będę nagrywała, schowam ten aparat, bo nie będę go tam wnosić.
Ja też. I babcia mam lodę?
I odezwę się, jak już będę ze zrobionymi brwiami, więc bum! Dzisiaj mamy wtorek, więc tak naprawdę dopiero tydzień się zaczął i powiem Wam, że ciężko mi się wstaje, ponieważ chłopcy siedzieli w tamtym tygodniu pod koniec, Stasiek od poniedziałku, a Ignaś chyba od wtorku albo środy, od środy też siedział w domu, więc teraz ciężko mi się przyzwyczaić. No, ja zabieram się, kochani, za sprzątanie, idę podłączyć aparat, bo wyjęłam go z auta, leżał tam 3 dni, przez co nic nie nagrywałam, bo cały czas o nim zapominałam, więc zapraszam do oglądania. Kochani, czas na suplementy. Zapomniałam wziąć, jest godzina 10. Tutaj już sobie jedną tabletkę wyjęłam, jest to ashwagandha. Tutaj na wyciszenie na dzień. Przyda mi się, bo po prostu dzisiaj jestem taki nerwus. Mówię, co ja się tak denerwuję? Naprawdę, jak biorę te leki, to się czuję jakaś taka... Leki, suplementy, przepraszam. I tutaj mamy witaminę D3 i K2, no i kolagen, biotynę. Tutaj jest chłopców C i D. Też mogę brać, ale zostawiam dla nich na odporność, bo Ignaś znów kaszle. Jeszcze dzisiaj poszedł do przedszkola, zobaczymy jak będzie jutro, ale po prostu... A, już nawet nie będę o tym mówić, bo... No, czekajcie, przykleiły mi się. One są tak na dnie, takie malutkie te... O, jest, wyszła. Wyszła skubana. Czekajcie, to ja wyjęłam w końcu to. Aha, to wam pokazałam, a nie wyjęłam. Żeby być oazą spokoju, trzeba wziąć. Tutaj, nie wiem, czy oglądaliście, bo była bardzo, bardzo mała oglądalność. Czekajcie, wezmę lepsze światło. W boksie, birthday boxie były takie właśnie żeleczki. Jejku, 60 żeleczek na włosy. Mi by się przydało właśnie, żeby były trochę grubsze, chociaż boję się tych baby włosków małych, no ale cóż, zobaczymy. Czekajcie, nie patrzyłam tutaj w ogóle. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, biorę. Ale dobrze smakują, dobrze pachną. Tak jak wszystkie te żelki, ja naprawdę jestem zaskoczona. Już Wam mówiłam to kilka razy, ale się przypomnę. Więc dobra, naszykuję sobie. Jest, poczekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzeczy do wzięcia, do zjedzenia, do połknięcia. Dobra, tabletki połknięte? Tak. Słuchajcie, ja ogólnie mam problem z połykaniem tabletek, jak są duże, ale te są fajnych, takich mięciutkich, wiecie, powlekanych. Dobra, mniejsza z tym, wiecie, o co mi chodzi, pokazywałam Wam. Więc łatwo mi się je łyka. No i żeleczki również. Więc kosztuje. Nie chciałam Wam powiedzieć, że... Poczekajcie, przegryzę jednak. Dobra, chciałam powiedzieć, że nie mam dzisiaj wody. <clears throat> Od godziny 9 do 14 oraz wyłączają mi prąd co No właśnie, muszę tutaj co jakieś 15 minut, bo też coś robią. Widziałam na ulicy właśnie, jak jechałam, a wczoraj odczytałam karteczkę, więc rano nalałam sobie wody do dzbanka filtrującego, do czajnika do pełna. No ale nie pomyślałam o tym, żeby wcześniej pozmywać, tylko poszłam się napić kawy i ostatkami, wiecie co, to co było w tych rurach, ostatkami pozmywałam naczynia, więc uff, w zlewie jest porządek, całe szczęście. No i teraz do 14 nie ma wody. Nie łączy mi ładowarka, podładowało do 40%, ale mi coś już ta bateria szwankuje, więc nie wiem, ile uda mi się nagrać dzisiaj vloga. No już jest 39, <laughs> więc bardzo, bardzo szybko leci. Ja chciałam po prostu nagrać takiego luźnego vloga, póki nie odbiorę dzieci, wiecie, cisza, spokój, można sobie pogadać, można wam coś pokazać, więc tak. Zobaczymy, ile ta bateria nam tutaj wytrzyma. Chciałam sobie też rozpuścić włosy, ale no jak idę sprzątać, to nie ma zupełnie sensu. Ani z racji tego, że nie mam prądu i nie mogę poodkurzać i ogarniać, to wzięłam się za robienie świeczek, które chłopcy po prostu dadzą swoim wychowawczyniom na koniec roku zamiast kwiatka. Stwierdziłam, że to fajny pomysł, bo wiem, że większość rodziców właśnie kupi jakiegoś tam kwiatka i w ogóle, a świeczka, wiecie, nie zwiędnie, co nie można ją postawić i po prostu nawet przechować sobie, nawet fajnie jakby tyle postała, na jakiś późniejszy okres, bo nie każdy lubi palić, ale mam tutaj rozdrapane, nie każdy lubi palić świeczki latem, ja lubię, mi to nie przeszkadza, no ale wiecie, więc czekajcie, muszę to wziąć, bo strasznie to wyglądało. Więc ja robię, już pierwszą zrobiłam, drugie właśnie wosk się roztapia i jeszcze będę miała do zrobienia dwie. Powiem wam tak, świece zrobione i to jeszcze z chwilowym odstępem te dwie robiłam. I nadal nie mam prądu, kurde, nie mogę się ruszać, bo jest słabe światło. Więc teraz będę czyścić sobie kuchenkę, będę robić takie rzeczy, które, wiecie co, mogę wykonać, ale no mam nadzieję, że szybko wróci, bo wiecie co, lodówka nie działa. Żeby ten zamrażarnik też się tam nie odmroził, no masakra, wam powiem. Taka sytuacja. Nie wiedziałam, że dzisiaj prądu nie będzie. Wiedziałam, że wody, bo dostaliśmy karteczkę, ale nigdzie nie widziałam, że prądu ma dzisiaj nie być. A to no już naprawdę sporo minęło i wcześniej było tak, że odłączali i podłączali, a teraz nie ma już ciągle przez, nie wiem, jakieś 1,5 godziny. No i kochani, znajdujemy się w kuchni. Mam dwie kostki sera, będziemy robić kluski leniwe. Niektórzy mówią pierogi leniwe, ja mówię kluski leniwe, więc tutaj mamy pyszny serek, już widzę, że jest taki fajny, mięciutki, ach, więc potrzebujemy pół kilograma. Ciekawostka, ten ser jest z Łasku, do którego mam naprawdę bardzo mało kilometrów, więc tak, robimy z takiego serka. Ja sobie tak widelcem to rozdrobniłam i teraz dodajemy dwa jajka. W przepisie jeszcze jest, żeby dodać pół łyżki soli, łyżeczki, ale ja dodałam tylko szczyptę i ja dodałam też trochę cukru, bo ja wolę, jak one są takie słodkie. A ser jest kwaśnawy, więc okej, na blacie Armagedon, ale słuchajcie, uformowałam sobie taką kulkę, to jest miękkie i delikatnie lepkie, ale mówię wam, wtedy są po prostu lepsze te leniwe. No i teraz będziemy robić ruloniki, tak z kawałków ciasta i kroić tak jak kopytka. I jestem bardzo ciekawa, dajcie znać, czy jest tutaj ktoś, kto nie jadł jeszcze klusek leniwych. Okej, z połowy kilograma białego sera wyszło tyle sztuk i to jest właśnie tak idealnie pod nas. Dwójka mniejszych dzieci, no i dwie trochę większe porcje. No i kochani, tak naprawdę 10 minut roboty i obiad jest gotowy, a wszyscy się zajadają. Jestem pewna, że zjedzą i nikt nie będzie wybrzydzał, więc raz na jakiś czas taki słodszy obiad można zrobić, bo jak wiecie, to ja bardziej lubię rzeczy, posiłki, jedzenie wytrawne. Tutaj Wam jeszcze pokażę 4 świece właśnie zrobione dla pań. Jedne w takim przezroczystym, a drugie w tym takim klasycznym brązowym. Zobaczyć, która godzina, bo my się szykujemy do przedszkola. Gdzie jest mój? O, tam, dobra. Szykujemy się do przedszkola i zgadnijcie co? 15 czerwca. Zaraz zakończenie roku, a Ignaś ogromny, ogromny kaszel. Uhu! Dramat. Dramat. I nic więcej nie chce mi się mówić na ten temat po prostu. 43. Łe, jeszcze mamy 17 minut. Mega szybko się dzisiaj wyszykowaliśmy. Miałam sukieneczkę. O, tu mi stanik widać w niej. Miałam ostatnio inny stanik do niej, który był bardziej wycięty. No. Więc szykujemy się. Wczoraj oglądaliśmy mecz, znaczy ja pierwszą połówkę, która skończyła się. Polska przegrywała 0-1 z Belgią. No. A jak się skończyło, nie mam pojęcia, ale chyba nie lepiej. No, więc tak, tutaj Zarilka sobie leży. Ja idę podłączyć aparat, bo już miga bateria. I widzimy się później, jak odwiozę Stasinka. I w ogóle muszę zobaczyć, ile jest dzisiaj stopni, bo Stasiek wyletnił się w krótkie spodenki, prawda? Co? No, Ignaś ulał sobie spodnie syropem. No on i tak dzisiaj nie idzie do przedszkola, ale ubieraj się! Trzeba znaleźć jakieś inne. Kurczę, nie, gdzie ja położyłam telefon? No ludzie, sklerozę mam po prostu, no. Czy ja mam w ubikacji? Nie. Ale ja go przed chwilą miałam, bo mówiłam, która jest godzina, no. No nie ma, o, patyczki. Przepiękne. Dobra, chłopaki się zbierają, ja zapomniałam, że miałam podłączyć. Tak, ty masz ze Spidermanem, a Staś, Ignaś jedzie w kroksach, bo poczeka w aucie, tak? No, dobra, poczekajcie chłopaki. Dobra, my jesteśmy w domu, odwiozłam Stasia. Robię teraz Ignasiowi tosta z serem i sobie zrobiłam kawę. Wypiję, mam dosłownie na to pół godziny i sprzątam, bo dzisiaj Armagedon po prostu, Armagedon, więc sprzątam, poza tym jutro jest czwartek, Boże Ciało, więc żeby było fajnie posprzątane, mam nadzieję, że się zmotywuję i będę miała siłę do sprzątania. No, Stasiek wybrał się w krótkich spodenkach, no ale teraz jest naprawdę zimno, później ma być 21 stopni, więc chyba będzie ok, ale od rana to po prostu, to jest ten najgorszy moment, wiecie co, od rana jest strasznie zimno, a później robi się mega ciepło. Pamiętam to, jak chodziłam do szkoły, później nosiłam kurtkę w ręce, bluzę i wracałam, bo wiecie co, ja miałam... Ja do szkoły jeździłam jakby autobusem trochę dalej, tak na wieś. Z miasta na wieś jeździłam, zawsze jest odwrotnie. No i wiecie, później jeszcze z miasta musiałam wracać kawałek drogi do domu, więc później dźwigałam te bluzy, kurtki i w ogóle. A jeszcze miałam, chyba w czwartki to było, że miałam, albo w piątki, że miałam gotowanie i jeszcze trzeba było składniki nosić, wiecie co, w tych torbach. No, pamiętam, teraz mi się właśnie przypomniało. Nie lubiłam tego, wiecie co, fartuch, jakaś taka czapka. Nie mieliśmy takich siatek, tylko ja miałam po prostu taką czapkę z dżokejką, włosy związane i no, trzeba było się tak przebierać na kuchnię. Cześć kochani, mamy dzisiaj czwartek, Boże Ciało, więc wszyscy siedzimy w domu i Zuzia postanowiła, że zabierze chłopców do lasu i zrobi im taką jakby grę terenową, gdzie będą szukali skarbu, będą mieli koperty. I właśnie nie wiem, zapomniałam Zuzi spytać, chociaż teraz z nią gadałam, czy zabierze mój aparat i chociaż kawałek wam nagra właśnie, jak chłopcy szukają, ponieważ ja zostaję tutaj w domu, a fajny by był to materiał. No, więc zobaczymy, co będzie dalej. Czy Zuzia weźmie, czy jednak zostaniecie tutaj ze mną.
Hej, hej.
Gdzie jedziecie?
Do lasu szukać skarbu.
No. No.
Labu, tylko tam będą tam liście.
Zobaczcie, w ogóle teraz jest tutaj zjeżdżalnia pod orzechem, tak?
No, ale to miało być drzewie na domek.
No ale możesz się wspinać.
Ale mogę się, teraz mam nowce, bo mogę się spinać szybciej po drzewie.
No, a ty lubisz się wspinać po drzewach, co?
No.
Tylko się teraz nie ubróć, bo zaraz będziecie jechać, dobra?
I zobaczcie, gdzie ja już... Tego już nie robiłem, żeby tu wejść.
Jeny, ale ostrożnie. Mama też chodziła po drzewach, ale uważaj.
Ja zawsze chodzę już, bo codziennie muszę chodzić.
Witam, witam, kolejny dzień vlogowania. Dzisiaj mamy piątek. Dawid jest w pracy, my jesteśmy sami z chłopcami i słuchajcie, zobaczyłam, że mamy już banany, takie wiecie co, już robią się powoli czarne, takie mega, mega dojrzałe, więc stwierdziłam, że zrobię na szybko muffinki bananowe. Wykorzystamy to, nie zmarnuje się, nie pójdzie do kosza, a wątpię, żeby już ktoś takie banany z moich dzieci ruszył. Ja też jakoś nie mam ochoty, więc babeczki na pewno im przypadną do gustu, więc bierzemy się do roboty. Już znalazłam jakiś przepis, pierwszy lepszy właśnie z internetu, jest dobrze oceniany, więc no, zaczynam.
Okej, kochani, babka wygląda tak. Delikatnie posypałam cukrem, pudrem. No i zaraz ukroimy, zobaczymy, czy to nie będzie jakiś zakalec. Dzień dobry, kochani, ostatni dzień vlogowania. Wiem, że taki przerywany, ale mam nadzieję, że i tak wam się spodoba i obejrzycie. Mamy sobotę, w ogóle ten weekend, hejka, ten weekend w ogóle się tak duży, ponieważ no czwartek, piątek, sobota i jeszcze jutro niedziela, więc rewelacja.
Hejka! Zobaczcie, jak otwieram dalej.
Ubraliśmy się, ja się wyszykowałam i jedziemy do Rossmanna, ponieważ mam takie drobiazgi do odebrania, taką mini paczkę, ale taką wiecie, za 25 zł po prostu sobie tam złożyłam, ponieważ jutro ma być 31 stopni, no i kupiłam sobie mój ulubiony taki przyspieszacz do opalania, ale to później wam wszystko pokażę, więc może zabiorę ze sobą aparat i pojedziemy razem odebrać tą paczkę, bo ona już była wczoraj, ale zupełnie zapomniałam, bo była też u mnie koleżanka, więc tak to wszystko wyglądało.
Ej, mama, zamknięty a to?
Dobry! Powiedz głośno!
Dobry.
Co robisz? Buty ubierasz? O Jezu. Halo!
Ze świąt.
Kochani, paczka z Rossmanna odebrana. Jeszcze podjechaliśmy na chwileczkę do domu i teraz jeszcze gdzieś jedziemy, ale nie mam zielonego pojęcia gdzie, bo Dawid poszedł po kasę.
Dobra.
A chcesz sobie zamoczyć nóżki? Chociaż nie, bo ty masz kaszel taki, to może lepiej nie. Czekaj, zejdę do ciebie.
Lepiej wody dotknąć. Ła, zimno.
Ale ci przybliżyłam.
Dobra, boję się co dostać.
Także dzisiaj mam przepiękną pogodę, no możecie sami zobaczyć na niebo. Jest bardzo, bardzo przyjemnie. No to idź sobie gdzieś tutaj na boczek, nikogo nie ma, możesz iść na trawkę.
O.
No. I co miałam powiedzieć, a jutro ma być chyba 31 stopni, więc no szał ciała, ale to chyba wam mówiłam.
Tutaj się może... Też mogę
Idziemy się tutaj kawałek.
Mogę też rozbiorę to rzucę.
A żeby tam Staśka nie było widać. Poczekam na niego.
Na mnie też nie patrz.
No, nie nagrałam, słyszycie, każe mi podjechać tam autem. Nienawidzę jeździć po takich wertepach, trochę narzekam. Coś zauważyłam w tym vlogu, że nienawidzę much końskich, nienawidzę tego. No ale taka jest prawda. Kiedyś lubiłam jeździć nad rzekę, teraz nie.
Weź mi
Przez te owady, przez wszystko mnie to strasznie irytuje. Chociaż kocham bardzo naturę, ale nie lubię latających owadów, które mnie wkurzają, gryzą.
trzeba przyjechać.
Uff. Wiecie, jak sobie lata jakiś tam, nie wiem, mała ćma czy coś, jakieś takie nie przeszkadzające mi, to luz.
Ja chciałam.
Ale jak muszę te buty pochować. Ale jak lata coś, co mnie gryzie, to mnie strasznie to irytuje i w ogóle. Musiałam wam trochę ponarzekać i powiedziałam, jak jest naprawdę. Nie wiem, jak mam tu przyjechać. No dobra, tu jest ognisko jakieś. Lecimy, nie śpimy. Ale uderzyłam. Teraz mi się miejsce skończy i będzie. Ignaś, tu siadasz?
Moja to są to moja?
Spokojnie, tutaj nie ma ludzi. Jest sama trawa. Aż dziwne, że nie ma. Kiedyś tutaj były tłumy.
A co są tam moje?
Jedziemy. Gdzie koszulka?
A ja tam chyba zostawiłem płatniki.
Nic tam nie ma, Ignaś. Ja nie wiem, gdzie ty ją położyłeś. Położyłam się, wróciłam na to samo miejsce, trudno. Przejdą sobie na nogach, jak się nie odzywają, nic nie słychać. Nie wiem, gdzie oni poszli. Przez chwilę ich straciłam ze wzroku i wiecie, gdzieś poszli sobie dołem i tyle, no. Po prostu każe mi jechać, a później, Boże, ludzie w ogóle tak śmiecą. Jakieś od żubrówki, od żubra, piwa, dramat po prostu. Ludzie, apeluję tutaj do wszystkich. Przyjeżdżacie na łono natury, odpoczywacie, korzystacie z tego wszystkiego, sprzątajcie po sobie. Ja wiem, że ja mam akurat widzów bardzo, bardzo fajnych, mądrych, ale po prostu mówię to głośno, niech każdy sprząta po sobie, bo wstyd, po prostu wstyd. Kochani, taka przebiteczka, ale zapomniałam was wziąć z auta, a chcę wam nagrać krótki haul z Rossmanna. Wieje, nie wiem, czy mnie słychać, ale już idziemy do domu. Dobra, kochani, jesteśmy już w pokoju. Tutaj jest paczka, proszę, taka malutka, ale stwierdziłam, że wam nagram, co tam ciekawego wzięłam, albo no mniej ciekawego, po prostu potrzebne mi rzeczy. Jestem wyraźna?
Tak.
Wyraźnie mnie widać?
No.
Stasiek, wyciągaj pierwszą rzecz.
Tu będzie.
Co to są?
Baciki.
Waciki. O, malutkie jest to opakowanie, ale potrzebowałam do zmywania makijażu, bo mi się wczoraj skończyły i musiałam kombinować, więc waciki koniecznie muszą być. To nie jest ta sól. No nie, chciałam wam pokazać. Panie się pomyliły. Te sole z Isany, tylko ja wzięłam puder kokosowo jakiś tam, jest po prostu przepiękny i cieszyłam się, że w końcu go upolowałam. Daj Ignaś, bo chyba nie widać.
No, czekaj, muszę dokładnie usiąść.
Że w końcu go upolowałam, a panie włożyły mi nie ten produkt, niestety.
Teraz ja. Już. Daj. Daj pier.
No szkoda, kurczę. Sól do kąpieli, oaza spokoju. Lipka. No jestem trochę, liczyłam na ten puder, bo od dłuższego czasu go nie było.
Daj.
Wzięłam sobie również taki olej z czarnuszki.
Nie iść. Teraz ja. Teraz ja.
Podobno jest bardzo fajny.
Tam będzie.
On chyba ma 20 ml, więc taki mały, ale to tylko na końcówki. Zobaczymy, jak będzie działał, bo słyszałam dobre opinie. Co tu jest?
Gidi.
To zamówienie specjalnie dla ciebie, a to pewnie paragon, czy co?
Ej! Ja chcę teraz dać. Ja chcę mama dać.
Tak, paragon. Dobra, dawaj. I ostatnią rzeczą, ale jestem smutna, kurczę.
Daj.
No wiem, że to tylko puder do kąpieli, ale no nie taki zamawiałam.
Psik, psik. Ja chcę.
I tutaj mam przyspieszacz z Ziai, który po prostu uwielbiam. Od tylu lat go kupuję, jestem z niego zadowolona, jego zapach jest po prostu boski. Ten olejek po prostu są moje całe wakacje, kojarzą mi się i no, aż milej się opala, bo ja nie lubię się opalać, ale chociaż trochę nogi trzeba, wiecie o co chodzi. Jeszcze wam tak pokażę, ta sól jest to edycja limitowana, więc może i lepiej tam nie ma co się przejmować, zobaczymy, może równie będzie fajna.
Więc przetestujemy i dam Wam znać, ale polecam Wam bardzo serdecznie puder właśnie z Isany, w takiej saszetce. Kochani, ja idę się zaraz opalać, idę tylko położyć sobie te wszystkie rzeczy, olejek wyciągnęłam. W ogóle bardzo ładnie pachnie, nie spodziewałam się, że będzie tak ładnie pachniał. No, jeszcze zaraz sobie sprawdzę, czy na pewno tak zamówiłam. Mamy 14:30, ja już się z Wami będę żegnać. Buziaczki, kochani, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już niedługo. Pa! Tak?
Pa!